Przed Jeleniogórskim Teatrem praca wre. Jednak nikt za bałagan, choć może tylko pozorny, scentu nikomu robić nie będzie, bo wszystko po to, by było piękniej.
Z jednej strony jak najszybciej, z drugiej strony jak najlepiej. To jest prześliczny budynek, wyremontowany w środku, w związku z tym on zyskał nową jakość i ten, ten remont y, otoczenia tego, tego obiektu jest dla nas niezwykle ważny.
Wymiana chodnika przed teatrem to jeden z etapów remontu ulicy Wojska Polskiego.
Działania związane z epidemią spowodowały z jednej strony ograniczenie środków, a z drugiej strony my dopuszczamy możliwość, aczkolwiek niechętnie, aneksowania co do terminów zakończenia niektórych robót.
W pewnych miejscach pewne prace już poczyniono i przetestowano. Gołą łapą czuć, że jest lepiej. Wkrótce ruszyć mają główne prace i wtedy spodziewać się można dużych utrudnień w ruchu. Te nie ominęły ulicy Drzymały, która wraz z ulicą Flisaków ma zyskać nowy wygląd.
To jest inwestycja, która według planu ma być skończona w drugiej połowie czerwca, dość szybka. Ona jest niestety bardzo kłopotliwa, dlatego że zamknięcie tej ulicy oznaczało zawieszenie kursowania na tej trasie siedmiu linii i ponad dwustu kursów.
Miasto uspokaja tych, którzy martwili się o losy zabytkowej kostki brukowej.
Część z nich jest wykruszona, natomiast ta kostka zostanie przejrzana i zostanie użyta również na ulicę Jeleniej Góry.
A te zmienią się jeszcze bardziej. Wygodniej pojedziemy ulicą Ogińskiego, która zostanie zmodernizowana, a nieco ponad trzy miliony złotych na ten cel przekazał Fundusz Dróg Samorządowych.